Cześć, witajcie ponownie. Dawno nas tutaj nie było. W górach zresztą też, bo dzisiaj mamy pierwszą niedzielę lata, a ostatni raz w górach byliśmy, no, w pierwszej dekadzie maja chyba, z tego co pamiętam. Także dzisiaj się wybraliśmy na wycieczkę właśnie po szlaku. No i wybraliśmy właśnie taki beskidzko-śląski klasyk, czyli Skrzyczne, Malinowska Skała, a co po drodze, no to zobaczymy jeszcze. Bo taka pętla by wyniosła jakieś 16 km, ale to chyba lepiej troszeczkę więcej zrobić. Ale zobaczymy. A wracając jeszcze do kanału, że nas tutaj dawno nie było, bo ostatni film chyba jest z wiosny, z początku wiosny, a teraz mamy lato.
Ale jak myślicie, że na wiosnę u nas się nic nie działo, no to jesteście w wielkim błędzie, bo działo się i to całkiem sporo. Ale więcej powiemy wam w trakcie naszego marszu.
Bo na montaż nie było <laughs> czasu, prawda?
No nie było, nie było czasu. Woleliśmy skorzystać z pięknej pogody, jaka była tej wiosny.
To zaczynając od początku, teraz pierwszy weekend po Wielkanocy, ruszyliśmy na Mały Szlak Beskidzki. Mały Szlak Beskidzki na raty. Paulina od razu nas wyciągnęła, nie było to tamto, bo mieliśmy go w planach już od jakiegoś czasu, ale <laughs> nie mogliśmy ruszyć. A tu Paulina mówi, jest pogoda, ruszamy. I koniec, nie było wymówki. No i oczywiście wybraliśmy się z namiotem i kolejne weekendy właśnie tak sobie wędrowaliśmy z miejsca do miejsca. Ale o Małym Szlaku Beskidzkim, no to więcej powiemy Wam oczywiście w filmie z Małego Szlaku Beskidzkiego, ale kiedy on powstanie, no to jeszcze na razie tu nic nie mówię, bo to no jest za fajna pogoda, żeby siedzieć przy kąpie. Lepiej właśnie pospacerować albo pojeździć na rowerze.
A wracając do dzisiejszego szlaku, bo nie wspominaliśmy chyba, że obecnie jesteśmy na szlaku na Skrzyczne, a ruszyliśmy z miejscowości Lipowa czy Ostre. Nie pamiętam, która jest pierwsza, która druga. W każdym razie z tego parkingu, gdzie wychodzi się na szlak do Doliny Zimnika i dalej na Malinowską Skałę. No to tam przy tym parkingu ze skrzyżowaniem tych szlaków. A dalszy plan jest taki, że po wejściu na Skrzyczne pójdziemy w stronę właśnie Malinowskiej Skały, a potem zobaczymy, czy wejdziemy na szczyt Malinów, czy pomkniemy dalej na przykład już na Halę Radziechowską. Zobaczymy. <laughs> Ale wróćmy teraz do naszych wiosennych wojaży. Następna w kolejności była majówka. A jak majówka, no to wystartowaliśmy na niebieski szlak Tarnów Wielki Rogacz. Majówka była super pod względem pogody. Naprawdę calutki tydzień. Było ciepło jak latem, tak jak teraz, a przy okazji słonecznie. Także ani jedna kropla deszczu na nas nie spadła. Mogliśmy sobie trochę ponamiotować. No spotkaliśmy i wędrowaliśmy z naszymi znajomymi z Dolnego Śląska. Grzesiu, Ania, pozdrawiamy Was przy okazji. No, było naprawdę rewelacyjnie. Cały szlak zajął nam 7 dni, także bardzo szybko, zważywszy na to, że jest tam około 200 km do przejścia. Teraz już mamy ostatni fragment podejścia na Skrzyczne, także może kolejna wzmianka gdzieś na Skrzyczne albo między Skrzyczne a Malinowską Skałą. Także idziemy dalej. I podeszliśmy już pod schronisko Skrzyczne. Z dołu trasa tutaj zajęła nam godzinę 40, także całkiem spoko. Według znaczników 2 godziny, a się zastanawialiśmy, jak to będzie. A i tak tutaj po trasie się nie spieszyliśmy specjalnie.
Szczyt Skrzycznego osiągnięty. Jesteśmy tutaj dopiero trzeci raz. Co dziwne, ale to tak jak jakoś z tym Beskidem Śląskim u nas zawsze tak wychodzi, że rzadko tutaj bywamy. Gdzie te ciasto dla mnie?
Które ciasto zżarłeś już?
Nieprawda.
No jak nie, jak tak.
Wędrujemy teraz takim przyjemnym fragmentem właśnie między Skrzyczne a Malinowską Skałą, więc można wrócić do tematu naszego wiosennego. I na czym my tam skończyliśmy? Chyba, że przeszliśmy szlak Tarnów Wielki Rogacz. No, po tym szlaku jeszcze sobie wyskoczyliśmy między innymi do Ojcowskiego Parku Narodowego z rodzinką oraz jeszcze z Grzesiem i Zanią w Beskid Makowski na Lubomir, także tak to było. Potem właśnie jeszcze w pierwszej dekadzie maja dokończyliśmy nasze zmagania z małym szlakiem beskidzkim, bo został nam dokładnie jeden odcinek, ale wtedy właśnie przed szlakiem w Tarnów Wielki Rogacz, no to jednak zaczęło się psuć pogodowo, ale tylko <laughs> na weekend przed, bo później to już piękna pogoda. No, a dalej to były rowery. I zaczęliśmy od przygotowań do szlaku nadmorskiego R10. No bo taki plan sobie obraliśmy na długi weekend czerwcowy i cały tydzień po tym weekendzie. Więc pozostało na przygotowania 3 tygodnie. A że jeszcze w tym roku wcześniej nie jeździliśmy, <laughs> no to najwyższa pora była. No i tak, po pracy oczywiście wskakiwaliśmy na rowerki, jakieś tam 40-50 km się kręciło. No i w weekend jakąś traskę trzeba było zrobić. No i na przykład wpadła traska z Tarnowa do Wieliczki, tam około 90 km.
Także takie przygotowania. No i ruszyliśmy na tą R10 właśnie ostatniego dnia maja i ze Świnoujścia przejechaliśmy sobie od granicy polsko-niemieckiej aż do Piasków z granicą polsko-rosyjską. Także od granicy do granicy wzdłuż całego wybrzeża. I tak wyglądał pierwszy tydzień czerwca. O, ładnie tutaj. Lubię ten odcinek Beskidu Śląskiego. No i weszliśmy na Malinowską Skałę. No i Paulinka pomyślała, że może skoczymy na Baranią Górę i chyba tam się wybierzemy. Stąd jest jakieś, nie wiem, 2 godzinki chyba, także spoko, dopiero jest 11. Dużo czasu jeszcze. A jak ci się w ogóle dzisiaj idzie?
Dzisiaj bardzo dobrze.
Jak po takiej przerwie?
Tak dobrze, <laughs> bardzo dobrze. Póki co. W sumie to dopiero przeszliśmy 10 km. Zobaczymy, co będzie za kolejne 10.
Będzie elegancko.
Wtedy się mnie spytaj, jak mi się idzie.
<laughs> Okej.
Bo teraz idzie się bardzo dobrze.
No to chodźmy w takim razie, nie marnujmy tego. Barania Góra już coraz bliżej. Jakaś godzinka, godzinka 15 nam zostało na szczyt. Może szybciej nawet się uwiniemy. Zobaczymy. Taki oto szczyt Magórki Wiślańskiej.
Jesteśmy już za Magurką Wiślańską, no i podchodzimy na Baranią Górę. I podchodzimy dobrze nam znanym szlakiem czerwonym, czyli głównym szlakiem beskidzkim. I daje się tu zauważyć, że podchodzimy właśnie na Baranią Górę, bo zrobiło się więcej wody na szlaku. A jak wiadomo, spod Baraniej Góry wypływa najdłuższa rzeka w Polsce, czyli Wisła. Jeszcze przed podejściem na Baranią Górę wstąpiliśmy na halę Baranią, żeby sobie zrobić kawkę.
Coś mi tu nie idzie.
<laughs> O, już się wkręca.
Wkręca się, wkręca.
Także zaraz kawka. Woda ze źródełka jest. Taka nie jest dość przezroczysta, ale to się ją przegotuje i będzie git. A jak ci się dzisiaj w ogóle wędruje?
Bardzo dobrze, już mówiłam.
No tak, w sumie racja. <laughs>
<laughs> Nie, jest okej. Spokój, cisza.
Tak, o, wyjątkowo. Dzisiaj naprawdę jest spokojnie.
Muszę oksy założyć.
Jak na Beskid Śląski to super.
Nie no, naprawdę jest bardzo fajnie.
Dobra, przelewamy tą wodę i gotujemy. Tak szybko kawę piliśmy, że nawet nie nagraliśmy, że pijemy. A teraz szybko zmierzamy już na Baranią Górę. Troszeczkę będzie podejścia, bo to tam. No ale chcieliśmy, to teraz trzeba wejść. Chociaż po tym tutaj odpoczynku, nie wiem, chyba z pół godziny siedzimy, to już tak się nie chce tam iść, ale pójdziemy. Tak czy siak. Taki długi dzień. W sumie wczoraj był najdłuższy dzień w roku, także dzisiaj niedużo krótszy, parę sekund dosłownie. Ale warto wykorzystać. To co, idziemy, nie? Chodź. Plecak tylko założę. I w drogę. Jeszcze może pokażę, jak wygląda bacówka wewnątrz.
Weszliśmy na Baranią Górę, ale na wieżę nie wejdziemy, bo jest nieczynna, wstęp wzbroniony. Pewnie konstrukcja już nie domaga. Z Magórki Radziechowskiej, tutaj z tej wychodni skalnej, postanowiliśmy zejść bezszlakowo, pozaszlakowo właśnie do parkingu. No i tutaj mamy taką fajną, prostą ścieżkę z widokiem na Skrzyczne. Fajnie to wygląda. A przy okazji zejdziemy sobie do Doliny Zimnika. Czyli tak jak planowaliśmy rano, tylko krótszą pętlę. Teraz będzie dłuższa pętla, zdecydowanie dłuższa, bo chyba o 10 km nam więcej wyjdzie. Tam u góry siedzieliśmy na tej wychodni skalnej. Właśnie pod Magórą Radziechowską. A ja chyba zapomniałem powiedzieć, co robiliśmy w ostatni weekend wiosenny.
No jak to co? Nie powiedziałeś tego?
Chyba nie.
No ty gapo. No jak to co?
A co robiliśmy?
No byliśmy na Roztoczu.
I co tam robiliśmy?
Kręciliśmy się po Roztoczu na rowerach.
O.
No super było. Ciekawe, kiedy zmontujesz film z tego.
No, zobaczymy. <laughs>
<laughs>
Na Roztocze to w ogóle mieliśmy taki plan, żeby tam przejechać centralny szlak Roztocza. Ale jak zaczęliśmy wyszukiwać punkty, to się okazało, że lepiej sobie robić pętle i na przykład właśnie ostatnim razem zrobiliśmy pętlę 85 km po Roztoczu Środkowym. Także zostało nam jeszcze zachodnie i wschodnie. 3 wizyty będą na tym Roztoczu w tym roku. Taki jest plan. A cóż to za niespodzianka tutaj?
No tak właśnie się zastanawiam, co mam robić.
Idę zobaczę, jak tam na dole jest. Ale tutaj jest fajna ścieżka. Nie wiem, czemu tędy szlak nie leci. Szlak leci dosłownie 100 metrów, może nawet mniej, równolegle do tej ścieżki. A tutaj nad samym potokiem się przechodzi. No bardzo fajne, urokliwe miejsca są. Wróciliśmy na asfalt, rozpoczęły się już parkingi, także zaraz dojdziemy do samochodu. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!